Witajcie. Dziś przyjechałem do restauracji Patio, mieszczącej się w Grand Hotelu w Rzeszowie. Restauracja była wielokrotnie wyróżniana przez gości biorących udział w festiwalu Restaurant Week. Szefem kuchni jest tutaj Kamil Tuczek, który obecnie przygotowuje się do eliminacji konkursu Bocuse d'Or, ale znalazł chwilę, żeby wspólnie przygotować kilka dań, które będą inspiracją dla innych szefów kuchni w sezonie jesienno-zimowym.
Cześć Paweł, witam serdecznie.
Cześć, witaj Kamil. Powiedz, czym charakteryzuje się Twoja kuchnia?
Nasza kuchnia charakteryzuje się na pewno dobrym smakiem, niepowtarzalnym aromatem, estetyką podania i to, że wykorzystujemy składniki najwyższej jakości. W menu króluje kuchnia polska oraz europejska, łączymy tradycję z nowoczesnością, a to, co w tej chwili będzie nas wyróżniać na pewno na tle całego kraju, to to, że zostaliśmy pierwszym w Polsce hotelem i restauracją konopną. Oznacza to, że konopia cannabis sativa, potocznie zwana konopią siewną, będzie rosła w naszych pokojach, w naszej restauracji, a o jej walorach smakowych, zdrowotnych czy aromatycznych będzie się można przekonać, korzystając z naszej restauracji, z naszych pokoi oraz spa.
Brzmi intrygująco i ciekawie, ale powiedz jeszcze kilka zdań na temat tego, jakie dania przygotujemy dzisiaj.
Dziś przygotujemy taką zupę krem pomidorowo-paprykową, rozgrzewającą teraz na jesienną porę. Będzie kaczka z wykorzystaniem warzyw oraz owoców sezonowych, do tego będą podroby i głównie będzie dominowała u nas sezonowość.
Bardzo smacznie.
Zapraszam do gotowania, zapraszam do naszej restauracji.